Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i jak możecie dzisiaj widzieć po tytule, porozmawiamy sobie o czymś, co jest dosyć kontrowersyjnym tematem, ale myślę, że warto o tym porozmawiać. Chciałabym Wam powiedzieć kilka rzeczy, podzielić się moimi przemyśleniami na pewne tematy, które mam nadzieję, że dadzą do myślenia osobom, które pytają o pewne rzeczy i sugerują pewne rzeczy. W ogóle, słuchajcie, bez przemyślenia, bez zastanowienia się nad tym, co mówią i może robią to nawet, wiecie, no niespecjalnie, ale mogą komuś sprawić przykrość. Do nagrania tego filmu zainspirowała mnie moja obserwatorka z Instagrama, która ostatnio odpowiedziała mi na relację. Mianowicie dodałam ostatnio taki krótki filmik, jeżeli uda mi się go tutaj, wiecie, wmontować, to Wam pokażę, o co mi chodzi, na którym moja koleżanka Paulina robi mi makijaż. Wiecie, modelowałam jej do portfolio, czułam się na tym filmiku naprawdę jak gwiazda filmowa, $1 000 000, naprawdę wyglądałam nieskromnie pięknie. No i dodałam sobie, wiecie, posypały się komplementy, że wow, piękny makijaż, super wyglądasz. Oprócz tego jednego. Odpowiedziała mi na relację dziewczyna, ja jej nie znam, nie mam pojęcia, kim ona jest, ona mnie obserwuje, ja jej nie. I odpowiedziała mi na relację, ha! Nie powiem, co sobie pomyślałam. No ale weszła mi tak, sobie myślę, kurde, no co ona sobie mogła pomyśleć, więc pytam, słucham, o co chodzi. A ona, a, takie pełne kształty. No ale dalej się nie domyśliłam, o co jej chodzi, więc mówię, słucham, o co chodzi, nie rozumiem. A ona mi się tak, myślałam, że jesteś w ciąży. No i w tym momencie ja takie uderzenie. I szczerze mówiąc, trochę się zmieszałam, zrobiło mi się przykro, bo pomijając fakt, że ona mi najzwyczajniej w świecie zasugerowała, że jestem po prostu kurwa gruba. To słuchajcie, jak można napisać do kogokolwiek takie coś, a zwłaszcza do obcej osoby, z którą nie zamieniło się nigdy ani jednego zdania, o której się nic nie wie, której nawet nie widziało się na oczy. Jak? Powiem Wam szczerze, że ta sytuacja uświadomiła mi, jak ludzie są kurwa bezczelni. I ta osoba może nie zrobiła tego specjalnie, a może gdzieś tam była taka, wiecie, taka szpileczka pod, wiecie, pod przykrywką tego, że o, to pełne kształty, to coś tam, a wbije ci szpilkę, że jesteś gruba, te padzido. Tego nie wiem, ale mam nadzieję, że zrobiła to nieświadomie. Dlatego to zainspirowało mnie do tego, żeby nagrać dzisiaj film i opowiedzieć Wam, dlaczego nie powinniśmy robić takich rzeczy. Po pierwsze, ta osoba nie zna mnie, nie wie nic o mnie i sugeruje mi, że ja jestem w ciąży. Ale skąd ona może wiedzieć, czy ja na przykład nie jestem po kilkunastej próbie zajścia w ciążę? Czy ja od kilku lat nie staram się zajść w ciążę? Czy może ja miesiąc wcześniej straciłam kolejną już ciążę, o którą walczyłam? A może jestem w tym momencie w ciąży zagrożonej, o którą walczę, o którą się boję każdego dnia?
Nie wiemy takich rzeczy. Słuchajcie, przestańmy wpierdalać się w cudze macice. To samo tyczy się osób, które się pytają, ha, kiedy dziecko? No już tyle jesteście razem, to może czas na dziecko. A dzieci jakieś planujecie? No młodsza, to ty już nie będziesz, moja droga, kiedy to dziecko? Albo wiecie, spotykam koleżanki, które mają 25 lat i mają kurwa trójkę, każdy z innym ojcem i ona mówi tak, ha, a na ciebie kiedy czas? W końcu pora, też musisz już mieć dziecko. Wiesz, ja nic nie muszę. A po drugie, koleżanko, jedna z drugą. Nie wiesz, co siedzi w mojej głowie i co siedzi w moim brzuchu. Może tam jest coś, co mnie zżera od środka, może walczę z nowotworem. Może, kurde, może mój facet mnie leje. Jestem z nim, bo się go boję, ale wcale nie chcę mieć z nim dziecka. Tego nie wiemy. Może mój facet nie może mieć dzieci. Może ja nie mogę mieć dzieci. Może walczymy, może każdego dnia spędza nam to sen z powiek, bo chcemy mieć dziecko, a nie możemy. Może walczę z chorobą, która nie pozwala mi mieć dzieci. Albo muszę wybrać, że może będę miała zdrowe dziecko, ale w tym momencie ja umrę i zostawię dziecko i... Słuchajcie, takich opcji jest milion. Jak możecie pytać o takie rzeczy? To jest tak osobista sprawa, indywidualna. Może mnie nie jest stać na dziecko. Zrobić dziecko to jest jedno, ale samo zrobienie dziecka to nie świadczy o tym, że będziemy dobrymi rodzicami, że stać nas na utrzymanie tego dziecka i zapewnimy mu dobry byt. Ale dzisiaj nie o tym. Chodzi o sam fakt tego, że nie wolno nikogo pytać o takie rzeczy, ani narzucać mu, że już w tym momencie powinien to zrobić, bo nie wiecie, co taka osoba przeżywa. I chciałam Wam opowiedzieć o jeszcze jednej sytuacji, która mnie totalnie rozwaliła na łopatki, mianowicie o 1 kwietnia, czyli Prima Aprilis. Bo ja miałam takie zderzenie po prostu ze ścianą, z rzeczywistością. Ja nie sądziłam, że w tych czasach dorośli ludzie, zwłaszcza dorosłe kobiety, będą sobie jeszcze robiły żarciki z tego, że są w ciąży. Przeglądając Instagram czy tam Facebooka 1 kwietnia, widziałam co najmniej kilka postów z zdjęciem ściągniętym z internetu, na przykład z testem ciążowym albo z USG i wiecie, ha, kurwa, jestem w ciąży 1 kwietnia. Uśmialiśmy się. Naprawdę, czy to jest żart na, wiecie, na poziomie dorosłego człowieka? I popatrzcie, ktoś sobie robi żarty z takiej sytuacji, a widzi to kilka, kilkanaście, kilkaset osób, które nie mogą mieć dzieci. I co taka osoba sobie czuje? Co taka osoba czuje? Widząc, że ktoś sobie robi z jaja z rzeczy, która dla niej jest najważniejsza na świecie i dla niej jest rzeczą, wiecie, którą ona by chciała mieć, a nie może, a ktoś sobie po prostu robi z tego jaja. To nie jest temat do żartów, dlatego apeluję do Was. Przestańmy wpierdalać się w cudze macice. Przestańmy pytać o takie rzeczy, które są bardzo intymne, bardzo osobiste i znowu przestańmy narzucać innym ludziom, co i kiedy powinni. Tak jak powiedziałam na początku, może wiele osób robi to nieświadomie, dlatego kieruję do Was ten film, żebyście się zastanowili, czy nie sprawicie komuś po prostu przykrości i wiecie, ktoś się do Was uśmiechnie, powie, a nie, to jeszcze nie czas, ale przyjdzie do domu i będzie ryczeć w poduszkę, bo nie może sobie z tym poradzić. Przemyślcie to, a ja Wam życzę miłego dnia i samych cudowności. Do następnego filmu. Pa!